A może opowiemy o pasożytach, lecz nie takich zwykłych, cielesnych, lecz takich, które jak pewne gatunki grzybów, przywierając do nosiciela, całkowicie przejmują nad nim kontrolę. Lecz nasze grzyby skrywają jeszcze jedną tajemnicę. Cześć, z tej strony Konrad. Witam na kanale Historie40K. Dzisiejszy odcinek sponsoruje literka M, jak makabryczny los kultysty bądź innego popaprańca, który odważył się skosztować owocu meduzy. Tekst w języku polskim przygotował Grzegorz, za co mu serdecznie dziękuję. Widziałem już gigantyczne pijawki, taladarskie kleszcze grobowe większe od twojej dłoni. Widziałem nawet te cholerne wszy, które złapałem w zęzach. Ale jeszcze nigdy nie widziałem czegoś takiego. Ratling Lim Kuando na pokładzie frachtowca Argentum. Meduzy to bezkręgowe obcy, pasożytnicze organizmy zamieszkujące m.in. sieciostradę Eldarów. Te wysoce wrażliwe na emocje kreatury wyglądem przypominają zlepisko mózgów i rdzeni kręgowych wymemłanych ze sobą i unoszących się w eterze jakby jakowaś meduzy. Stąd ich nazwa. Żywiąc się myślami, marzeniami i koszmarami istot myślących. Meduzy w ataku przywierają do żywiciela, który wtargnął umyślnie bądź nie do ich królestwa, penetrując jego ciało i bezpośrednio absorbując jego tkanki, soki i emocje, których używają jako siły napędowej w przestrzeni rzeczywistej. Choć spojrzenie w oczy żywicielowi meduzy grozi natychmiastowym, emocjonalnym ekwiwalentem wylewu, pasożyty owe cieszą się wielką estymą w królestwie Drukhari Commorragh, ponieważ pochłaniają i przechowują w sobie ekstremalne doznania ich ofiar. Te skrywające się za przyłbicą pasożytnicze istoty wykorzystywane są przez archontów do rejestrowania niezwykle silnych emocji towarzyszących nieodłącznie wojnie i polu bitwy. Spożycie owocu zrodzonego przez mózgi meduzy odtwarza na nowo tumult emocjonalny najazdu łupieżczego, obdarowując spożywcę soczystymi doznaniami. W wirze walki meduzy pełzną naprzód, powodowane rozkazami swego pana, wlokąc za sobą plugawe pseudoworki mięsne, które kiedyś były żywymi myślącymi istotami, teraz ofiarami pasożyta. W momencie zagrożenia zza przyłbic swych wypluwają przyprawiające o mdłości antyświatło, posyłające wrogów w odartą ze wszech doznań emocjonalnych śpiączkę.
Zdrowie psychiczne umiera, gdy oko się otwiera. Bazgroły wypisane na ścianach posterunku KVII 95B. Ludzcy uczeni badający obcych odczuwają potężną frustrację niemożnością pozyskania konkretnej wiedzy na temat tych zagadkowych stworzeń. Zeznania ich dotyczące są często mylne i nieraz kompletnie przeciwstawne, a już ustalenie ich prawdziwego pochodzenia graniczy z cudem. Istota koszmaru meduzy nie leży w niej samej, choć jest to plugastwo iście pokraczne, jego widok nie wywołuje poczucia bezpośredniego zagrożenia. Korpus stwora to nic więcej niż mięsny pseudoworek niewiele większy od ludzkiej głowy. Materia, z której się składa, też nie wydaje się być niczym niezwykłym, z wyjątkiem faktu, że cechuje ją niezwykle gęste skupisko ścieżek nerwowych i receptorów. Niektórzy imperialni uczeni snują fantastyczne teorie, iż ów układ neurologiczny przypomina mózg rozumnego gatunku, ale prawdziwie znający się na rzeczy magos biologis odrzucają owe niedorzeczne tezy. Najbardziej jednak przedziwną, ale i przy tym niepokojącą cechą meduzy jest jej zdolność samoistnego unoszenia się w przestrzeni. Chociaż kilku uczonych badało owo stworzenie, żaden nie był w stanie określić, w jaki sposób unosi się ono, nie posiadając żadnych widocznych środków napędu. Meduzy nie wykształciły kończyn jako takich. Wyposażone są zamiast tego w szokującą masę cienkich, przypominających bicze macek. Wyglądają one jak nagie rdzenie kręgowe, odarte z kości czy warstw chityny. Główną formą pasożytniczego ataku meduzy jest przywarcie do ofiary i wwiercanie owych macek w mózg i centralny układ nerwowy nosiciela i scalanie się z nim. Gatunek ten na swój sposób można nazwać najwyższą formą pasożyta. Żywi się nie tylko płynami czy ciałem żywiciela, lecz jego myślami i emocjami, przeobrażając się w niedługim czasie w jego integralną część. Unikalna konstrukcja układu nerwowego meduzy pozwala owej odrażającej kreaturze na wpicie się w umysł nosiciela i przejęcia władzy nad jego ciałem, a jednocześnie pozostawiając mu pełną świadomość i zdolność rejestrowania i odczuwania doznań.
Nieliczne ofiary, którym udało się przeżyć efemeryczne zetknięcie z meduzą, zeznały, jakoby przez krótką chwilę wszelakie ich doznania zostały wzmocnione i wysublimowane do postaci absolutnej klarowności. Inne z kolei miały poczucie magazynowania w sobie emocji, które następnie były sztucznie wzmacniane i kiszone, jak brudna woda w starej, spleśniałej gąbce. Co gorsza, jakiekolwiek próby pójścia na ratunek ofierze scalonej z meduzą kończą się paraliżem i porażeniem, poprzedzonymi przytłaczającą falą boleści, widzianej wyraźnie w oczach nosiciela. Boki korpusu meduzy przyozdabiają liczne, grubsze macki, porośnięte najczęściej zgrubieniami, wyglądem zbliżonymi do kiści przejrzałych owoców i tak też nazywane. Zdarza się, iż odpadają one od jej ciała, zwykle podczas ataku, nie wyrządzając tym meduzie żadnej krzywdy, zupełnie jak w przypadku ogona jaszczurki. Z drugiej jednak strony, gdy przywrze ona do swojego kolejnego nosiciela, wyrostki owe rozrastają się i obrastają w kolejne bulwiaste guzy. Badania nad tymi istotami nie przyniosły żadnych konkretnych wniosków, co wcale nie wpłynęło jednak na ich wartość monetarną i popyt na czarnym rynku. Krążą legendy na temat sekretnych zgromadzeń wszelkiej maści dekadenckich dewiantów i popaprańców, którzy owymi paskudztwami się delektują. Najmniejszy kęs wywołuje w konsumencie napady paroksyzmów rozkoszy lub niewypowiedzianych cierpień. Ciężko jest to stwierdzić jednoznacznie, wnosząc tylko z wyrazów ich twarzy lub bełkotu, którym można nazwać spisane przez nich wspomnienia. I nawet dla najbardziej wynaturzonych sybarytów doznania te bywają zbyt intensywne, wprawiając ich zwykle w stan zbliżony do śpiączki. Ich umysły po prostu nie są w stanie znieść tak silnych emocji. Plotka niesie, iż większość ze śmiałków, którzy odważyli się spróbować tych frykasów, nie powróciło już ze stanu umysłu, w jaki zapadli po ich konsumpcji. Co jednak nie powstrzymuje wcale kolejnych ryzykantów i degeneratów, albowiem obietnica potencjalnych doznań, wręcz ekstazy, jest zbyt kusząca.
Meduzy nie wykazują preferencji co do klimatu. Poza instynktownym pasożytowaniem na istotach myślących nie wydają się także potrzebować żadnego innego pokarmu. Widywane były w szeregach łupieżców Drukhari wczepione w ciała istot z kast niewolniczych, co doprowadziło do spekulacji, jakoby traktowane były jako zwierzątka domowe lub towarzysze, a może źródło pokarmu? Krążą również plotki o zetknięciu się z meduzami mistrzów medytacji, którzy natknęli się na nie w transie czy innych mentalnych podróżach po sferach podświadomości. Ale kto by im wierzył? To tyle na dzisiaj. Na kolejny odcinek przygotowujemy z Grzegorzem drugie na naszym kanale opowiadanie. Będzie się działo. Do usłyszenia i miłego dnia.